Przepis na gwiazdę z makiem. Do 250 g mąki dodajemy 5 g suszonych drożdży i mieszamy. Dodajemy 25 g cukru, jedno jajko, 100 ml ciepłego mleka i 20 g roztopionego masła. Mieszamy. Wyrabiamy mikserem z hakami do ciasta drożdżowego kilka minut, a następnie rękami. Odstawiamy na godzinę w ciepłe miejsce. 120 g mielonego maku zalewamy wrzątkiem 120 ml. Odstawiamy do wystudzenia. Dodajemy 25 g cukru, po 30 g posiekanych orzechów włoskich i rodzynek oraz łyżeczkę miodu. Mieszamy. Dodajemy jedno ubite białko i łyżeczkę miękkiego masła. Mieszamy. Masa jest gotowa. Po godzinie ciasto chwilę wyrabiamy i dzielimy je na 4 części. Każdą część wałkujemy na kształt koła. Pierwszą część przenosimy na blachę z papierem do pieczenia i wykładamy na nią 1/3 masy makowej. Zostawiamy puste miejsce przy brzegach. Nakładamy drugą część ciasta i postępujemy tak samo. Nakładamy trzecią część i wykładamy resztę masy.
Przykrywamy czwartym kawałkiem i lekko dociskamy. Odciskamy okrągły kształt, by wyznaczyć środek gwiazdy. Najpierw ciasto dzielimy na 4 części. Każdą z nich kroimy na kolejne 4. Łącznie ma ich powstać 16. Z sąsiadujących kawałków ciasta tworzymy pary. Każdą z nich zawijamy 2 razy do środka. Tak robimy ze wszystkimi parami. Końce każdej pary dobrze zlepiamy ze sobą. Ciasto odstawiamy na 20 minut. Po tym czasie smarujemy żółtkiem. Pieczemy 25 minut w piekarniku nagrzanym do 175 stopni bez termoobiegu. Po tym czasie studzimy. Po wystudzeniu możemy udekorować.